Nie mów.
O, to znowu ty. Chyba cię ostrzegałem.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Byłoby lepiej, gdybyś zrobił to, co ci kazałem.
Zawsze to powtarzałam.
Wśród kupców chodzą słuchy, że jesteś skazańcem.
Czułam życie w niedobrych czasach.
Przykra sprawa. Teraz na targu nie kupisz już nawet bochenka chleba.
Niczego jej już nie powiem.
Mógłbym oczywiście rozwiązać twoje problemy za, powiedzmy, 500 sztuk złota.
Nie wierzę w to.
Niczego jej już nie powiem.
Teraz każdy już o tym wie.
Pokaż mi
Zawsze to powtarzałam.
Hej!
Jesteś skazańcem z kolonii górniczej.
Teraz każdy już o tym wie.
Wynocha!
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Tak, to bardzo typowe.
Uciekaj stąd, skazańcu! Kantar powiedział mi, jaki z ciebie drań!
Ktoś musi pracować.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkim.
Jesteś skazańcem z kolonii górniczej. Nic ci nie sprzedam.
Gdybym sama tego nie widziała,
Nie mów.
niczego jej już nie powiem. O bogowie!
Bogowie, jak brutalnie. Morderca! Walka!
O rany, walka!
Straż!
Bogowie!
Bogowie, jak brutalnie.
Uciekaj stąd,